Otwieramy do okna. Dzień dobry, dzień dobry Polsko. Dzisiaj bajeczna pogoda. W porównaniu do dnia wczorajszego, to my dzisiaj tutaj mamy po prostu wiosna, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 gdzie ty? Tak jest, Wincio. Mamy wiosnę piękną. Podobno piętnaście stopni dzisiaj na plusie, więc ten śnieg stopnieje. To, kochanie, są zapałki. I zapałkami nie wolno bawić się dzieciom. No.
Dlaczego?
Zapałki służą do tego, żeby rozpalić ognisko w lesie. Albo żeby rozpalić ognisko w kominie, albo żeby rozpalić w kominie. Ale na pewno dzieciom nie wolno się bawić zapałkami.
Ale ty nic nie wiesz.
Ja nic nie wiem?
Tak.
Przecież ja wiem bardzo dużo. Przecież wszystko ci tłumaczę. Zawsze się mnie pytasz, co jest po co, na co, dlaczego i skąd. I ja ci to wszystko tłumaczę przecież, prawda? Z mamą przecież. To jak ty możesz powiedzieć, że ja nic nie wiem? Kto tu nic nie wie, proszę pana?
Ty.
Nie, a nie ty przypadkiem?
Ja. Ale wiesz, co mi kupiłeś?
Same fajne rzeczy kupiliśmy tobie, prawda?
Ale pokaż mi.
No to chodź. Zaskakuj.
Byłeś w sklepie?
No byłem w sklepie wczoraj przecież. Miałeś jak z nami. No tu jest twoja czapka, proszę. Szefie. Taką masz czapkę Spidermana. Wow, jaki Spiderman jesteś super. Ubierz czapkę Spidermana, pokaż. Jeszcze mam dla ciebie taką kamizelkę Spidermana, fajna? No gościu, no, do tego masz spodnie, do tego masz jeszcze buciki takie fajne i elegancki Spiderman jesteś, co chyba?
On daj mi mi buty.
Buty też chcesz? A gdzie je zostawiłeś?
No, na podłodze, na kanapie.
Na podłodze? No chodź, no są, no. A ty już umiesz sobie sam ubrać buty? Czy mam ci pomóc może?
Mhm.
Mam ci pomóc?
Nie.
Sam sobie ubierzesz, tak? Kurczę, jaki ty jesteś Spiderman, chłopie. No kurczę, ty to jesteś Spiderman, ci powiem teraz, na całego. Jeszcze do tego masz buciki, no. Spodnie masz też do tego. Koszulkę masz do tego Spidermana nawet. Wszystko jesteś cały Spiderman. Panie Herbatka.
Dlaczego nie ubiera się?
Już ci pomogę. Teraz to mi się pokaż. No ty jesteś teraz gościu. Jak fajnie się czujesz jako Spider-Man? Będziesz tatę bronił?
Tak.
Pięknie, dziękuję. Dziękuję ci bardzo. Podobają ci się ubranka? Piękne są, prawda? I powiem ci, że nawet, nawet powiem ci, że nawet dobrze wyglądasz w nich. Piąteczka, szefie. Jeżeli ktoś może znaleźć miejsce na zabawę, to jesteś najbardziej oryginalny. Co się tutaj bawisz, proszę pana? Co pan się tu bawi? Czy pan chowa? Myśli pan, że ja pana nie widzę? Co to za zabawa tutaj? Pod prysznicem, proszę pana. A ty, to ja nie wiem, skąd żeś się zerwał, naprawdę. Jesteś niemożliwy. Po prostu sobie tutaj leżysz i sobie leżysz, nic nie robisz, tylko leżysz. I nawet ani nie płaczesz, ani się nie odzywasz. Tylko się cieszysz. Tylko się cieszysz. No tak, no tak, yeah.
Co ty mi
Ty się wybierasz do Kurdystanu?
Ja nie.
To dlaczego mi tutaj kurdujesz?
Ty kortuje mi tutaj. Bo śniegi mi kortują.
Śniegi ci kurdują?
Tak.
Jak śniegi mogą kurdować?
Bo oni, bo oni kortować mogą.
Mogą?
Tak.
A kto im pozwolił, proszę pana?
Nie.
No właśnie nikt.
A nic nawet.
Na śniadanie kuleczki owsiane. No i mierzymy ciśnienia. Jestem po dwóch kawach.
Tata, co ty kupiłeś?
Proszę. Smacznego, pyszne to jest, to z miodem.
Ja nie lubię z miodem.
Dziękuję.
Hej, nie kortujcie mi tutaj! Ku.
sto trzydzieści sześć, dziewięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt. Puls taki troszkę wyższy, ale ogólnie drugi dzień wyzwania i będzie cacy. A wy co myślicie o takim ciśnieniu? Dajcie znać w komentarzach. Dziękuję. A jeżeli ktoś myśli z was, że przy takim gotowaniu, jakim my przygotowujemy, czyli golonka, schaby, burgery, Karki palone na grillu. Nie da się przejść na dietę, to jesteście w błędzie. Zeszłego roku dałem radę i straciłem trzydzieści kilogramów. Niecałe sto dni, bo dziewięćdziesiąt dni trwało moje wyzwanie. Przybyłem dwie dyszki z powrotem, czyli jestem dyszka na minusie. No i w tym roku, wczoraj zacząłem wyzwanie, dwudziestego ósmego marca i zamierzam wrzucić dwadzieścia kilo. Ważyć stówkę, bo jak ważyłem stówkę, dobrze wyglądałem. Zresztą zobacz sobie na wcześniejszych filmikach. A jeżeli ty chcesz dołączyć, to wystarczy, że napiszesz proste słowo. Wyzwanie na adres fitbaca małpa gmail kropka com. Już w poniedziałek zaczynamy pierwsze treningi w domu. Nie w siłowni, bo nie każdy na nią ma czas. Będzie gimnastyka, będą, będzie pot, będą łzy i będzie śmiech. Dobrego dnia, daj suba, poinformuj znajomych, że gość, który waży sto trzydzieści kilo, niecałe, bo sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć ważę, zrzuca dwadzieścia kilo w dziewięćdziesiąt dni. Dobrze, spróbuj sobie. Pyszne. No spróbuj sobie. Naprawdę jest dobry, spróbuj. Jak nie będzie smakować, to ja zjem.
Ale pokaż to pisać.
Jak nie będzie ci smakować, to ja zjem. No spróbuj. No. A jak nie będzie ci smakować, to tata zje. No zjedz. Spróbuj. Naprawdę jest smaczne. Ja ci to powiadam. Ja ci to powiadam. Spróbuj, a jak nie będziesz chciał, to ja zjem.
To jest naprawdę miód.
Nie, spróbuj, zobacz. Będą cukierki takie. Tylko zdrowe cukierki. I co? Miałem rację? Prawda, że smaczne? Widzisz? Tata wie, co dobre. To oddasz tacie, czy zjesz to sam?
To jest jeszcze jeden.
I już nie ma.